Damian, gdybym, gdybyś nie był piłkarzem, byłbyś?
Zawsze sobie zadawałem to pytanie i zawsze chciałem być piłkarzem.
Największy wynik w rzutkach za jednym podejściem w Stali.
<laughs> sto dwadzieścia siedem. Nie wpisałem się na tablicę rekordów niestety.
Co oprócz sportu oglądasz w telewizji?
Eee, seriale.
Ulubiona liga.
Premier League.
Góry czy morze?
Może.
Wyjazd na spontanie czy skrzętnie zaplanowany?
Zaplanowany.
Aplikacja w telefonie, której najczęściej używasz.
Mm, Spotify, Netflix.
Wolny czas spędzasz na...
Na wypoczynku z narzeczoną.
Ulubiony aktor, aktorka?
Mm, nie mam takiego.
Sławna osoba, z którą chciałbyś wypić kawę.
Mm. Carles Puyol.
Popisowa potrawa.
To potrawa. Mm. Pizza.
Śniadanie na słodko czy na słono?
Na słodko.
Kino czy teatr?
Kino.
Domówka czy bal w restauracji?
Domówka.
Jestem złotą rączką czy dzwonię po specjalistę?
Dzwonię po specjalistę.